Dla kogoś i po coś. Autorstwa Jędrzej Szymanek. Czytał Allan Miarka. Niewiele rzeczy wychodzi mi dobrze, ale z niemal absolutnym przekonaniem mogę powiedzieć, że autokrytyka to mój konik. Jestem w tym tak świetny, że dotąd ani jeden mój tekst nie pojawił się na łamach magazynu redakcjaBB. A to nie dlatego, że moje artykuły jeden po drugim były odrzucane ze względu na ich jakość, która pewnie byłaby adekwatna do publikacji w czasopiśmie tego formatu. Było tak, ponieważ każda z tych prac miała być w zamiarze lustrem, w którym widzę swoje odbicie. Kończyło się jednak na braku kontaktu wzrokowego z drugim ja lub potwornym zniekształceniem wizerunku, co musiało spotkać się z natychmiastowym odrzuceniem z mojej strony. Myślałem, czy nie piszę tekstów, w których sam się gubię? Czy nie próbuję omawiać zjawisk, o których nie mam pojęcia? Tak mi się wydawało, więc zacząłem kierować się w stronę zgubnego minimalizmu. Wynikał on nie tyle z doceniania prostej formy jako esencji potęgi pracy, ile z braków warsztatowych i chęci dorównywania mistrzom, obok których nigdy nie będzie mi dane stać. Moje teksty przypominały wlewanie wody do toalety. Mimo że ciągle dodajemy wody, to zostaje ona na tym samym poziomie. Długo brodziłem we własnym dmuchanym basenie pseudointelektualnym, zanim pojąłem, że używanie trudnych słów i pojęć nie wypełni luki wywołanej przez brak surowej treści w tekście. Chciałem ograniczyć formę i rozwinąć treść, a nie vice versa. Doszedłszy do tego porażającego jak na tamten moment wniosku, zarzuciłem ni to literacką, ni to naukową twórczość eseistyczną. Zacząłem uprawiać poezję, za którą, jak wtedy myślałem, nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie mnie oceniać i wytykać. Tkwiłem w błędzie i to do tego stopnia, że nie chcę nawet wspominać siebie z tamtego okresu. Uznałem, że wszystko, co piszę, będzie interpretacją. Takie stwierdzenie wydaje się truizmem w dobie postmodernizmu, bo wszystkie teksty kultury, które pojawiają się dzisiaj, są interpretacją innych tekstów. Ale tego właśnie potrzebowałem, by narzucić sobie dyscyplinę twórczą, która nie pozwoli mojemu dyskursowi na zbłądzenie w labiryncie myśli, spowodowane frywolnym zmienianiem tematu i niekonsekwencją w tworzeniu. Przerażająca jest świadomość, że zaczynasz pisać tekst od tego pierwszego słowa, które jest jednym z milionów, podobnie jak następne i następne i następne. Kolejnym straszliwym błędem, jaki popełniałem, było porównywanie się do moich literackich idoli. Naturalnie w odpowiednich dawkach jest to bardzo dobra rzecz. Pozwala się samodoskonalić, czerpać z różnych stylów, aby syntetyzować lub nawet stworzyć z niczego swój własny. W moim przypadku poszło to jednak o wiele za daleko. Porównując swoją bazgraninę z dziełami takich mistrzów eseju jak Milan Kundera czy Gustaw Herling-Grudziński, zacząłem zauważać, że nie dorastam im do pięt w zakresie zarówno poetyki, jak i rozpatrywanego tematu. A przecież od początku nie o to chodziło. Jestem autonomiczną jednostką żyjącą w innych realiach, w dobie zatrważająco szybkiego rozwoju technologii i globalizacji. Nie jestem weteranem wojennym, ani nie przeżyłem praskiej wiosny.
Słucham muzyki zapisanej cyfrowo, zawsze mam przy sobie smartfon, a informacja przez niego udostępniona może obiec świat w parę sekund. Widzę odkurzające roboty, duszący smog, gloryfikację obiektów pamięci internetowej, a mimo to zostałem zapędzony w kozi róg przez archaiczne kanony, od których do niedawna nie dało się uciec. Zazdrościłem lekkości pióra moim redakcyjnym koleżankom i kolegom. Zazdrościłem im łatwości, z jaką wypuszczają swoje teksty w eter, na jak nowatorskie pomysły wpadały i wpadali. I oczywiście wpadają do teraz. Chciałem mieć ułamek tej energii, która wywołuje stuk klawiszy na klawiaturze komputera. Oprócz tego tęskniłem za swobodą, z jaką przychodziło pisanie i publikacja moich prac, którą musiałem pożegnać wraz z końcem podstawówki. Ale teraz wiem, że pisanie to nie hobby. To nie urozmaicenie wolnego czasu po szkole czy owoc morderczej nudy. Pisać znaczy żyć. Bo żyjemy i tworzymy kulturę. Zabieramy całą ludzkość w podróż między panicznym strachem po obejrzeniu horroru, a wzruszeniem, gdy usłyszymy pierwszy krzyk swojego dziecka. Między wymiarem namiętności, satysfakcji i poświęcenia, a wymiarem rozczarowań, frustracji i cichego łkania w kącie ciemnego pokoju. Każda, nawet najbardziej podstawowa czynność jest interpretacją. Odpowiedź na pytanie, reakcja na okoliczności i zdarzenia wpływające na przebieg zdarzeń wokół ciebie. To, jak z tego wybrniesz, równa się temu, jak to zinterpretowałeś, zinterpretowałaś. Z tekstami jest podobnie. Nie powtórz moich błędów. Dociekaj, zastanawiaj się, sprawdzaj, patrz przez różne soczewki. A potem pisz. I niech nic cię nie zatrzyma.